Pierwszego lutego w szczecińskiej Willi Lentza odbyło się podsumowanie projektu Indeed – Nauczanie przedsiębiorczości w epoce transformacji cyfrowej. Organizatorzy założyli, że na spotkaniu odbędzie się dyskusja o nowoczesnych metodach cyfrowych stosowanych w nauczaniu, w szczególności w nauczaniu przedsiębiorczości zarówno w Polsce, jak i w Niemczech. W agendzie pojawiły się prelekcje gości z Polski i z Niemiec, a także debata oraz wykłady. Wszystko to przeplatane networkingiem i spotkaniem przedsiębiorców. Wydarzenie koordynowała Północna Izba Gospodarcza w Szczecinie. Jaki był cel projektu?
Wydarzenie zorganizowane zostało w ramach realizacji projektu Indeed. Jest to projekt międzynarodowy współfinansowany z programu Erasmus plus. Zaprosiliśmy naszych gości z Niemiec, aby porozmawiać wspólnie o, o edukacji cyfrowej, a w szczególności o edukacji przedsiębiorczości i zmianach, które w ostatnim czasie wystąpiły. Zależy nam na doświadczeniu, zależy nam na porozmawianiu o dobrych praktykach, zależy nam również na wnioskach na przyszłość, w którą stronę tak naprawdę ta transformacja się będzie rozwijała.
Mówił Jacek Wójcik, koordynator projektu Indeed – Nauczanie przedsiębiorczości w epoce transformacji cyfrowej. Jeżeli chodzi o nauczanie przedsiębiorczości i jeżeli chodzi o nowoczesne narzędzia, to nikt nie wie na ten temat tak dużo jak Polska Fundacja Przedsiębiorczości. Prezes P F P Marcin Pawłowski był jednym z prelegentów wydarzenia.
Nie będziemy mówić dzisiaj o nauce przedsiębiorczości z perspektywy przedsiębiorców, ale mam nadzieję osób, które wchodzą na ten rynek, więc to będzie mój główny temat dzisiejszej dyskusji. Liczę na debatę i liczę na wymianę doświadczeń w tym zakresie, a nie tylko prezentacje, które opisują doświadczenia każdej instytucji.
Polska Fundacja Przedsiębiorczości powołała do życia platformę szkoleniową, która już od kilkunastu miesięcy podbija rynek w całej Polsce, oferując bezpłatne szkolenia dla przedsiębiorców i ich pracowników. Ostatnie miesiące pokazują, że jest ogromne zapotrzebowanie na merytoryczne szkolenia, między innymi z zakresu podatków, prawa, administracji, marketingu czy innych tematów związanych na przykład z rozwojem kompetencji miękkich. Jeżeli mowa o rozwoju, to Polska Fundacja Przedsiębiorczości swoją platformę planuje rozwijać, dodaje prezes Marcin Pawłowski.
Pomału dobijamy do stu tysięcy przeszkolonych osób na platformie, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy od początku istnienia fundacji. Mamy wiele ciekawych inicjatyw, które myślę, że w tym roku dopiszemy do oczekiwań naszych odbiorców. My nie będziemy się skupiać na planach dotyczących samej platformy. Ja bym dzisiaj chciał powiedzieć o swoich doświadczeniach z nauką zdalną i o tym, jak możemy uczyć przedsiębiorczości. Co do planów platformy, no to mamy, myślę, dość mocno rozbudowany zakres nowych szkoleń, nowych funkcjonalności, ścieżki kariery, ustalenie odpowiedniego grafiku szkoleń, jak i też perspektywa budowy poszczególnych sesji, więc liczymy na to, że platforma zyska również Akceptację z perspektywy nowych użytkowników.
Czy rozwój nauczania przedsiębiorczości online to zasługa pandemii COVID dziewiętnaście?
Nie, ponieważ uważam, że to byłby naturalny krok w kształceniu zdalnym.
W opinii prezesa Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości Marcina Pawłowskiego przeniesienie kompetencji edukacyjnych do internetu było oczywiste już jakiś czas temu, dawno przed pandemią.
My widzieliśmy już pierwsze sygnały, że ta chęć zdobywania wiedzy z perspektywy dostępu przez Teamsa, Zooma, nowoczesnych narzędzi była już szeroko propagowana przez wiele instytucji.
Jedną z prelegentek wydarzenia była Anita Gałek, na co dzień trenerka Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości prowadząca szkolenia z zakresu mindfulness, a także między innymi relacji pomiędzy klientami a pracownikami.
Nowe technologie towarzyszą nam w życiu nie tylko rozwojowym, ale takim życiu codziennym. Dzisiaj będę troszeczkę dzieliła się swoim doświadczeniem właśnie w jaki sposób ja krzewię wiedzę wśród przedsiębiorców w oparciu o nowe technologie. Ale myślę, że też troszeczkę pokażę inny aspekt tego, ponieważ to, że jest to potrzebne i popularne dzisiaj, to wiemy, ale przypomnę o korzeniach, czyli jak w ogóle uczyć dorosłych, żeby to było efektywne.
Konferencja Nauczanie Przedsiębiorczości w epoce transformacji cyfrowej zgromadziła w Willi Lentza ponad pięćdziesiąt osób. Było to podsumowanie projektu, który miał charakter międzynarodowy.